Dla świdnickich strażników miejskich okres zimowy jest bardzo pracowity. Swoje działania w tym czasie głównie skupiają na patrolach miejsc, w których najczęściej przebywają osoby bezdomne.
Ten okres mrozów to jest dla nas wyzwanie takie szczególne i tutaj zleciliśmy konkretne zadanie strażnikom i jest to dla nas najważniejsze, powiedzmy, z zadań, które my w tym czasie wykonujemy.
Często jednak zdarza się, że osoby bezdomne odmawiają pomocy oferowanej przez strażników.
Tutaj to trzeba się wykazać jakimś rozsądkiem, powiedzmy, jeśli osoba jest trzeźwa i widzimy, że sobie poradzi, no to w tej sytuacji nie mamy możliwości innych, jak tylko pozostawić tą osobę. Natomiast jeżeli jest nietrzeźwa, to jest sprawa oczywista i prosta i wszczynamy procedurę osadzenia do policyjnej izby zatrzymań.
Zgłoszenia od mieszkańców w sprawie osób potrzebujących pomocy są na porządku dziennym.
Każde zgłoszenie, które otrzymujemy od kogokolwiek z mieszkańców Świdnicy i nie tylko, że jest tam osoba, która potrzebuje pomocy, nigdy nie lekceważymy tego, ponieważ rzeczywiście może to dojść do przykrej sytuacji, gdyby w czasie tych mrozów ktoś zszedł.
Ci, którzy przyjmują pomoc od strażników, odprowadzani są przez nich do świdnickiego schroniska brata Alberta przy ulicy Westerplatte. Tam w spokojny sposób mogą przetrwać trudny dla nich zimowy okres.